Hej, dzisiaj zapraszam Was na haul i będzie to wielki haul, tu już od razu z góry mówię. Mam masę kosmetyków, mam buty, torebkę, mam też ubrania i dlatego tam też się patrzę, ponieważ one tam wiszą i nie chcę o nich zapomnieć. Ten haul to ogólnie jest taki zbiór moich zakupów z 2 miesięcy. Tak, próbuję się usprawiedliwiać, że kupiłam tak dużo. <laughs> Zacznę od Rossmanna i tam kupiłam sobie krem do stóp z Lirene. On zawiera 30% mocznika. Już go używam jakiś czas i bardzo go lubię. Uważam, że Pumex i ten krem pozwala na to, aby moje stopy były zadbane i w dobrej kondycji. Następnie w Naturze kupiłam sobie kilka rzeczy za to, że byłam grzeczna u dentysty. I <laughs> pierwszą rzeczą, którą sobie kupiłam, jest to color tattoo z Maybelline, ten osławiony, to jest kolor 35 On and On Bronze. Jak dla mnie ten kolor to on jest taki uniwersalny, dzienny. Jak ktoś nie ma dużo czasu, aby zrobić swój makijaż, to uważam, że ten cień na przykład na całą powiekę, jakiś w kąciku, albo jak ktoś jeszcze lubi zaznaczać załamanie, to jakiś taki matowy cień w załamanie i makijaż jest gotowy. To jest po prostu taki cień, który pozwala na szybkie wykonywanie makijażu i nie trzeba się zastanawiać, co tam na tej swojej powiece namalować. Następnie mam jeszcze kredkę z My Secret i to jest kolor 19, czyli ta ciałowa też taka super osławiona i w ogóle. Ona mi się na przykład nie podoba, w sensie kolor ma ładny, ale jak dla mnie ona mnie kłuje, jak sobie tutaj nakładam ją na linię wodną i mam też jeszcze jedną właśnie kredkę na linię wodną, jak dla mnie tamta mi się lepiej sprawdza niż ta. Jednak ta kredka nie pozostanie bez żadnego zastosowania, ponieważ stosuję ją, jak na przykład nakładam sobie jakąś ciemniejszą pomadkę, to później tutaj obrysowuję sobie kontur ust tą pomadką, aby ta szminka po prostu nie wyjeżdżała poza kontur. I kupiłam sobie też jeden cień z My Secret i nie pamiętam, co to jest za kolor, tutaj gdzieś się pojawi. I to jest taki ładny, naturalny, brzoskwiniowy kolor. Bardzo neutralny, spodobał mi się, nie kosztowało dużo, to sobie kupiłam. Tak w ogóle zrobiłam sobie własną paletkę z przepisu Agnieszki Dress in Mint. Podoba mi się, podoba. I teraz na tej promocji, która była w Naturze, czyli tam minus 40% na kosmetyki kolorowe tam różnych firm, kupiłam sobie podkład i nie wiem, czy już ten filmik wrzuciłam, czy nie o podkładach, ale jest to mój ulubiony podkład na sezon jesień, zima, wczesna wiosna. Ja mam go w kolorze N1 Ivory i bardzo, bardzo go lubię. Teraz przejdę do tego, co najbardziej lubię i w ogóle z czego się cieszę najbardziej, czyli mam kilka rzeczy z iHerb, mam też Make Up Revolution, No i mam dwie pomadki, z których się w sumie cieszę najbardziej. Przejdę teraz do iHerb i pokażę Wam moje zapasy. Pierwsza rzecz to jest pasta do zębów Xyli White, o której mówiłam też w filmiku, co warto kupić na iHerb. Ona zawiera ksylitol zamiast fluoru i czuję różnicę, bo nie robiłam przez jakiś czas zamówienia właśnie z iHerb i czyściłam zęby zwykłą pastą i jak dla mnie czuć różnicę pomiędzy tą pastą a taką pastą z fluorem. I kupiłam też Neutrogenę, ale nie wiem, czy to dla mnie, czy dla mojej siostry. Ale mam. Zaczęłam stosować takie mleczko do demakijażu z Beauty Without Cruelty, ale ono jest fatalne. Może nie fatalne, ale kiepskie w porównaniu do tego, dlatego też kupiłam ten produkt. Jako zapas mam też taki puder pod oczy z Elfa, bo mi się już kończy i stwierdziłam, że dobra, to kupię, kosztowało $3. Mam też pędzelek i to jest mój pierwszy w ogóle pędzelek z bdellium Tools. To jest numerek 708 i to jest taki skośny pędzelek do eyelinera i podoba mi się tutaj kształt, ponieważ można sobie tak szybko zrobić jaskółkę. Ja się jeszcze tego uczę, ale ten pędzelek bardzo mi to ułatwia. I mam też jeszcze jedną rzecz z Elfa. Jest to matowa pomadka. W ogóle zobaczcie, jaki ona ma tutaj taki zabójczy kolor. I to jest kolor Rich Red. Ona kosztowała standardowo $3, ale jak <laughs> zobaczycie na swatchu, to wcale nie jest taka mocna czerwień. Jak dla mnie to jest taka trochę malinowa czerwień. I co ciekawe, ja bym na to nie wpadła, gdyby nie filmik Emily Noel 83, czyli taka amerykańska youtuberka. Ona powiedziała, że tutaj jest temperówka, podoba mi się to, bo to jest taka wysuwana kredka, aby po prostu nadać kształt tutaj tej końcówce, aby ona była precyzyjna i fajne, fajne, podoba mi się. Zrobiłam też małe zakupy na BeautyJoint i tutaj właśnie będę miała takie dwie pomadki, na które czekałam po prostu te półtora tygodnia. Myślałam o nich praktycznie <laughs> dzień i noc. Ale zanim je Wam pokażę, to kupiłam sobie taki cień do brwi i to jest z Jordany. Kolor to Natural Taupe. Podoba mi się, mam go dzisiaj na brwiach. On nie jest ani za szary, ani za brązowy, ale właśnie podoba mi się ten efekt, ten kolor, jaki nadaje moim brwiom i wydaje mi się, że one po prostu wyglądają, jakby były takie mega, mega naturalne. Dalej mam właśnie kredkę do linii wodnej. Jest to NYX Wonder Pens. Ja mam tę kredkę w kolorze light i ona, jak dla mnie, to jest taki trochę kamuflaż w kredce. Bardzo mi się podoba, jest bardzo miękka, nie kłuje mnie w oko, naprawdę jest fajna. Nie utrzymuje się jakoś tak długo, tak maksymalnie 4 godziny, ale jak dla mnie w porównaniu z tą kredką z My Secret, to <laughs> ta jest po prostu lepsza. Na deser mam dwie pomadki z Wet n Wild i jest to seria Mega Last Lip, coś tam. To jest seria w ogóle matowych pomadek.
I ja sobie wybrałam dwa kolory. Jedna taka pomadka kosztuje 3 dolary, więc no tak szkoda nie brać. I w ogóle słyszałam o tych pomadkach tak dużo pozytywnych opinii, że po prostu one już za mną chodziły i chodziły i chodziły, no i w końcu je kupiłam. Jedną pomadkę mam w kolorze Cherry Bomb i to jest idealna pomadka na jesień. Zobaczcie same. W ogóle będzie też filmik o pomadkach na właśnie okres jesień-zima, dlatego też czekałam na te dwie, bo one się tam idealnie wpasują. Ogólnie nosiłam już tę pomadkę Sugar Plum Fairy i to jest właśnie taki ładny fiolet. Ogólnie wybrałam sobie te kolory, ponieważ Sugar Plum Fairy ma być kolorem podobna do Rebel z MACa, a ten kolor Cherry Bomb ma być kolorem podobnym do Divy też z MACa. Mnie na pomadki z MACa nie stać, to kosztowało 3 dolary, dlatego też się na to skusiłam. I tak, to jest Sugar Plum Fairy. To jest taki ciemny fiolet, właśnie podoba mi się. A Cherry Bomb to już jest taka bardzo głęboka czerwień połączona trochę z kolorem wina. Są po prostu przepiękne. Nosiłam wczoraj właśnie tę Sugar Plum Fairy i ja ją tak trochę wklepałam palcem, żeby ten efekt był taki bardziej naturalny, ale mega mi się podobają, są strasznie napigmentowane, bardzo długo się utrzymują, ponieważ jest to 5-6 godzin i piłam, jadłam <laughs> w tym czasie, kiedy miałam pomadkę na sobie i pomadka na przykład nie zostawała na kubku. Pomadki jak za 3 dolary, ich pierwsze wrażenie po prostu wow, jestem nimi oczarowana. Jak już jesteśmy przy pomadkach, to pokażę Wam pomadkę z Makeup Revolution. To jest kolor Treat i nie podoba mi się ogólnie opakowanie tych pomadek. W sensie za 5 zł też nie ma czego oczekiwać, ale ona tak strasznie łatwo się otwiera, więc do torebki na pewno nie. I podoba mi się ten kolor. Ona jak dla mnie ma taką trochę wodnistą konsystencję i to jest taki odcień nude, już troszkę ciemniejszy i ma taki brzoskwiniowy trochę podton, bo myślałam, że ona w ogóle będzie podobna do tej pomadki z Essence Dare to be Nude, ale jak już je sobie porównywałam, to Dare to be Nude jest takie bardziej brązowe. Tu jest Dare to be Nude. <laughs> O. A, i paletka. Oczywiście ja poczekałam, aż ten taki szał na Makeup Revolution tak powoli ucichnie i kupiłam sobie paletkę Iconic trójkę, bo mam Undress i Undress Me Too, czyli Iconic 1, Iconic 2, a właśnie chciałam mieć tę. Bardzo mi się jak na razie podoba. Myślałam, że jak ją po raz pierwszy zobaczyłam, to tak się patrzę, ale to jest mało tych odcieni takich różowych rose gold, a na przykład ten kolor On jest tutaj taki matowy i no nie zobaczycie tego w kamerze, chociaż postaram się, o. Niby jest matowy, taki brąz tutaj się wydaje, jasny, a on ma takie podbicie różowe. O, tutaj. Więc pierwsze wrażenie tej palety jest pozytywne. Tak w ogóle mam nią dzisiaj zrobiony makijaż, podoba mi się. Zanim przejdę do takiej mojej małej rodzinki, która zagościła w mojej kolekcji wczoraj, pokażę Wam jeszcze jeden kolor tattoo, tylko tym razem jest to kolor 70 Metallic Pomegranate i to jest piękny kolor. On jest niedostępny w Polsce, tak samo jak jeszcze dwa kolory są niedostępne w Polsce, a są dostępne za granicą w takiej podstawowej serii Color Tattoo i ten kolor, jak dla mnie, jest idealnym kolorem na sezon właśnie jesienny. Jak ktoś ma zielone oczy, to będzie pięknie podbijał tęczówkę, naprawdę. I właśnie ktoś do mnie napisał, nie pamiętam kto, że ten kolor się rozwarstwia i tak dalej, ale nie, po prostu jest fenomenalny. Ogólnie, jak dla mnie ta seria Color Tattoo jest naprawdę godna uwagi, nie jest jakaś taka bardzo droga, często jest na promocji, więc można się skusić. Teraz pokażę Wam już na sam koniec coś, co przyszło do mnie wczoraj. Jest to moja nowa rodzinka. <laughs> I tak, kupiłam sobie spraye, są to takie spraye, coś na wzór, no nie coś na wzór, po prostu są to spraye utrwalające makijaż firmy Skindinavia. Bardzo dużo amerykańskich vlogerek właśnie używa tej Skindinavii i jak sobie właśnie weszłam na ich stronę internetową, to dzięki tym sprayom, tam jest kilka wersji, ja mam na przykład wersję Oil Control, naturalnie, jaką miałam sobie inną kupić. Jest też taki spray na przykład do utrwalania makijażu przeznaczony dla panien młodych, jest też wersja bez tego Oil Control i no to było drogie, ponieważ taki zestaw kosztuje $50. Ja też znalazłam sobie kupon na internecie na $5, więc wszystko mnie wyniosło $45. Jak na razie, dzisiaj to mam i wczoraj tego używałam. I pod koniec dnia mój nos już zaczął się świecić. Ogólnie tu w kamerze też widzę, że nos mi się świeci, ale nie już tak bardzo jak kiedyś. Chyba to jest spowodowane światłem, że nos mi się świeci, bo on normalnie mi się nie świeci po użyciu tego sprayu, więc nie wiem, o co chodzi, ale zbieram też na taką lampę, bo w zimie wiadomo jest gorsze oświetlenie dzienne, dlatego zbieram kasę na lampę, żeby po prostu no, było lepiej, żebyście mi mogły lepiej widzieć. Ale dobra, spraye. No i te spraye Skindinavia, więc na początek sobie pomyślałam, bo przeczytałam, że to ma taki efekt chłodzący, że to mi zrobi po prostu Antarktydę na buzi. Ale nie. Są to takie mgiełki, każda ma po 118 ml. Są drogie, no ale cóż, należy je wstrząsnąć i w ogóle patrzcie, to jest spray, a w ogóle nie chlupie. Ten jeszcze troszkę chlupie. No i tym się spryskuje makijaż. Ja mam wersję taki primer w sprayu i nim sobie właśnie pstrykam twarz przed nałożeniem makijażu, a później sobie jeszcze pstrykam tym, żeby mój makijaż utrwalić. Jak na razie jestem z tego zadowolona, to jest tak, bez olejów, bez parabenów i ogólnie to zawiera jakieś tam minerały super duper. I ten spray ma właśnie pomóc w tym, aby makijaż nie schodził z twarzy, żeby po prostu nie wchodził w załamania i żeby się nie rozpływał. Jak dla mnie właśnie, dla osoby, która ma tłustą cerę, te spraye, pierwsze wrażenie całkiem, całkiem pozytywne. A i gratis dostałam, bo do każdego zamówienia właśnie dorzucali też jeden taki primer, drugi no, taki spray wykańczający, tylko to właśnie nie jest ta wersja oil free. I zanim jeszcze przejdę do właśnie ubrań i tak dalej, to dzisiaj dostałam w ogóle przesyłkę i mama mnie budzi, że dostałaś list z czymś. A ja, ale co? Bo czekałam na pędzelki jeszcze, żeby nagrać Wam filmik o tym, co warto kupić na eBay. I tak myślę, i mama mówi, że to coś z Polski, że to nie z Chin. Ja tak myślę, ale ja już nic nie zamawiałam. I w ogóle tak próbowałam poczuć przez kopertę, co to jest. I ja tak, no ale co to jest? Przecież ja nic nie <laughs> zamawiałam. I jest to podkład, bo zgłosiłam się kiedyś na wizażu właśnie do takiej strefy recenzentki, że można było sobie przetestować ten podkład, tam odpowiedzieć na pytanie i można było zgarnąć podkład właśnie do testów i go dostałam, więc jak chcecie pierwsze wrażenie, to jest rimmel Lasting Finish 25 godzin, na pewno nie 25 godzin. I to jest jakaś nowa wersja, w ogóle ten podkład ma zapełnić pełne krycie, w ogóle jeszcze nieskazitelna cera i wzbogacony o Comfort Serum, czyli ma dawać uczucie nawilżonej skóry. Ja mam go w kolorze 100 Ivory i tutaj to nie jest taki mega jasny kolor, ale na pewno jest jaśniejszy od stówki z Wake Me Up. Z kosmetyków to by było na tyle i teraz Wam pokażę ubrania, dodatki i buty. I od butów zacznę. Ja wiem, że one będą wzbudzać skrajne emocje. Mnie się podobają i jak dla mnie to jest najważniejsze. O, torebka mi spadła. Buty wyglądają tak. To są buty z firmy Truffle.
One mają obcas, taki słupek, który się zwęża. Tutaj też mają takie klamerki. Podobają mi się. Mają też platformę z przodu i normalnie takich wysokich butów bez platformy bym nie założyła, bo ja mam po prostu małą stopę i taka wysokość bez platformy to tak jakbym normalnie stała jak baletnica. Ale tutaj mają właśnie platformę, dzięki czemu są wygodne. Nie chodziłam w nich jeszcze tak dłużej, ale chodzę w nich czasem po domu i podobają mi się. Z przodu tutaj są tak trochę, to mi się właśnie tak średnio podoba, bo ten nosek mają taki, tak na kwadrat zrobiony. To mi się średnio podoba, ale ogólnie pozytywnie wykończone też są całkiem ładne. Ja je kupiłam na jakiejś tam angielskiej stronie i one najpierw kosztowały 12 funtów i 3 funty wysyłka, a później tak z głupa <laughs> sobie weszłam na weekendzie i te buty kosztowały 8 funtów, więc już z przesyłką zapłaciłam za nie niecałe 60 zł. No a widziałam je właśnie w polskich sklepach internetowych i ich cena dosięgała nawet 200 zł. Całkiem fajne, myślę, że na imprezę, na przykład, nie wiem, do jakichś takich prostych ubrań, na przykład właśnie do czarnych rurek, do jakiegoś tam tutaj swetra takiego, no może nie takiego, ale no, do jakiejś takiej prostej bluzki będą fajnie wyglądać, to będzie taki jakby główny element stroju, który będzie go ożywiał. Mam też torebkę, bo idzie już rok akademicki, a moje torebki są raczej w takim opłakanym stanie. I kupiłam sobie torebkę z Davida Jonesa. Moje koleżanki mają stamtąd torebki i sobie chwalą. To jest taka duża torebka, która mieści format A4, jest nawet większa. Ma tutaj uszy i ma jeszcze taki dodatkowy pasek. Ma taki wzór właśnie wężowej skóry. Jak przyszła i ją zobaczyłam, to stwierdziłam, że trochę torebka jak dla starej babci. Ale później stwierdziłam, że jest ok. Tutaj ma jeszcze taką jedną kieszonkę. W środku mi się nie podoba trochę, bo ona ma taką rudą wyściółkę. Ale na uczelnię myślę, że będzie w porządku. I ta torebka kosztowała chyba 109 zł. Teraz jeszcze na koniec mam trzy rzeczy takie z ubrań. I są to takie trzy góry. Jedną w ogóle kupiłam sobie w lumpeksie. Akurat to był taki dzień, gdzie wszystko było przecenione o połowę. I kupiłam sobie jedną rzecz. I jest to taka, jak dla mnie jest to po prostu hadra, czyli narzutka. Ona jest bez rękawów. I ma taki fajny wzór. Jak dla mnie to jest taka trochę wężowa skóra. To jest takie cienkie, przewiewne. Myślę, że no teraz to już tak średnio, żeby w tym chodzić, ale podoba mi się. Zawsze można tutaj ubrać sobie jakąś taką prostą, na przykład czarną koszulkę, taki top i na to nałożyć sobie właśnie tę taką narzutkę i to myślę, że będzie fajnie wyglądać. Ona ma No, krótszy przód, dłuższy tył. Zapłaciłam za to 5 zł, w ogóle to jest z H&M-u, ale to już mniejsza z tym, spodobało mi się po prostu. To już przyniosłam do domu, to stwierdziłam, że to trochę wygląda jak taka podomka babci, ale koniec końców podoba mi się. I mam jeszcze dwie takie koszule, one w ogóle są jeszcze nieprane, przyszły, ja je powiesiłam na wieszak, żeby Wam je pokazać i no, dlatego są też trochę pomięte, przepraszam. Jedna koszula jest to taka, w serca, z kołnierzykiem. Tutaj ma jedną kieszonkę i ona też ma taki lekko dłuższy tył. Ja ją kupiłam na AliExpress, tą drugą, którą Wam pokażę też. I tutaj chyba będę pisała do sprzedawcy, bo ona ma trochę dłuższy, no, jest z jednej strony dłuższa, z drugiej krótsza i tu chodzi mi o przód, że po prostu strony się nie zgadzają i nie podoba mi się, jak to trochę wygląda. W ogóle przyszła jest trochę za duża, szczególnie tutaj i średnio, średnio. I materiał ma nieprzewiewny, no ale tutaj akurat już się tego spodziewałam. Podoba mi się ogólnie ten wzór. No i drugą koszulę, którą Wam pokażę, to jest taka bluzka koszulowa. I ona ma właśnie taki wzór w panterkę. Ma tutaj takie dwie kieszonki. Tutaj ma kołnierzyk, ta mi się podoba, trochę prześwituje. Tutaj ma jeszcze takie czarne właśnie zakończenia, wykończenie. I podoba mi się, ale jest trochę za krótka, myślałam, że będzie dłuższa, a później przeczytałam, że właśnie te bluzki, ogólnie one są robione na Azjatki, one mają krótszy tułów, dlatego ona też jest właśnie krótka na Europejkach. No, ale podoba mi się. Tylko tak, jak tamta była tutaj za duża, to już jest przyciasna w moim obszarze, gdzie mam biust. No. Ale ogólnie podoba mi się, to nie było jakieś takie drogie. Myślę, że no, jak nic z tym nie zrobię, to dam siostrze. Myślę, że jej się spodoba. To by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że coś Wam się spodobało. Może sobie coś podpatrzyłyście, jak ktoś jest taką sroką jak ja. Dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!